What an excellent day for an exorcism.
The Exorcist.
Dzień dobry. Witam Państwa z bardzo, bardzo deszczowego Georgetown. Znajduję się na terenie Uniwersytetu Georgetown i dzisiaj będę opowiadał Państwu o filmie Egzorcysta. Początek tego filmu ma też taki akcent filmowy, bo nasza główna bohaterka jest znaną aktorką, która bierze udział w realizacji filmu. Tutaj właśnie odbywają się sceny do tego filmu, są kręcone. Widzimy właśnie ten budynek, który mam za plecami.
Widzimy duchownego, jest nim filmowy Damian Karras, który, jak później się dowiadujemy, jest z pochodzenia Włochem. Gra go Jason Miller. I właśnie w tym dokładnie miejscu przechodzi obok tego budynku uniwersyteckiego. No to jest rozpoznawalne, no bo tu się nic nie zmieniło. Kolejnym charakterystycznym miejscem są schody, po których zbiega jedna z naszych głównych bohaterek, mama małoletniej Regan, która tutaj uległa nawiedzeniu. 12-letnia córka, którą gra 14-letnia aktorka Linda Blair, która już miała doświadczenia w rolach dziecięcych wcześniej i została wybrana spośród 500 kandydatek do tego filmu. Podobno zaważyło o tym podobieństwo do aktorki Helen Ellen Burstyn, jej filmowej matki. I ta dziewczynka, bawiąc się taką tablicą do wywoływania duchów, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, sam też mam jakieś tam doświadczenia z tym, zupełnie dziwne. Tym razem nie będę opowiadał o tej historii, może przy innej okazji. Nawiązuje kontakt z nadprzyrodzoną istotą, która się przedstawia jako kapitan Howdy. No i później się już dzieją same straszne rzeczy.
Tę kaplicę widzimy w filmie dwukrotnie. Pierwszy raz, kiedy ksiądz wychodząc z tego budynku niesie kwiaty i wchodzi do tego bocznego wejścia. I tam już wewnątrz zauważa profanację symboli religijnych. Kolejnym razem widzimy to miejsce w momencie, kiedy ksiądz Damian razem z takim małolotnym policjantem idą, rozmawiają, aż dochodząc do tego miejsca, gdzie domyślamy się, że ksiądz Damian mieszkał i tutaj księża mieli miejsce zakwaterowania. Obecnie w kaplicy odbywa się jakaś uroczystość. No coś tam jest w każdym bądź razie. No nie mam śmiałości, żeby tam zajrzeć. Może uda mi się jakoś na chwilę włożyć rękę i zrobić chociaż jedno czy dwa zdjęcia.
Bardzo mi zależało, żeby wejść do środka ze względu właśnie na tą sprofanowaną figurę, no bo to jest miejsce bardzo ważne dla akcji filmu. Widzimy tutaj księdza Demiana, jak odprawia mszę. Za jego plecami jest taki kolorowy witraż, proszę spojrzeć, on się świetnie zachował. Natomiast tam, gdzie stała figura, to w tej chwili są organy, także nie ma tego wejścia i to wygląda troszeczkę inaczej. Natomiast ten witraż jest zupełnie taki sam.
I will love you and honor you all. What God has joined, we must not divide. Some of that ring. You know, some people are going to see these wings and say, oh, wow, what beautiful wings. And they are. They're gorgeous jewelry. But to me, there's something even more.
Wzdłuż rzeki Potomac ciągnie się taki kanał, nad którym przerzucona jest kładka. I ta kładka również wystąpiła w filmie.
Na tym mostku nasza aktorka spotkała się pierwszy raz z księdzem Damianem. Pamiętacie Państwo, miała takie duże czarne okulary, które zasłaniały sińce na twarzy. Zdewastowana nerwowo, rozbita całkowicie, opowiada tą niesamowitą historię, której jest uczestnikiem księdzu Damianowi.
A historia jest rzeczywiście niesamowita. William Peter Blatty to był autor książki bestselleru z 1971 roku, na której podstawie książki powstał ten film. I właśnie ten materiał już gwarantował sukces. Na ten czas to była naprawdę wstrząsająca, poruszająca historia. Coś nowego. Reżyser tego filmu wyciągnął z tej historii maksymalnie ile mógł i no bezsprzecznie, niewątpliwie ten film Egzorcysta był największym dziełem w jego karierze, choć wcześniej nakręcił równie znany film Francuski Łącznik, który przyniósł mu sławę, no ale to jest nieporównywalne z Egzorcystą. Na pewno wielu oglądającym pojawiły się takie rozterki natury moralnej, ponieważ no, ta główna bohaterka dziecięca uczestniczyła w tak drastycznych scenach, na ten czas oczywiście, no bo teraz no tu już się różne dziwne rzeczy dzieją, że no każdy zadawał sobie pytanie, czy to nie jest jakieś nadużycie w stosunku do tego dziecka, bo w końcu ta aktorka miała tylko 14 lat, a działy się rzeczy naprawdę obsceniczne.
Dzisiaj to jakby się wszystko sprzysięgło przeciwko mnie, żeby nie zrobić tego materiału. <laughs> No nie doszukuję się tutaj jakichś działania złych mocy, ale tak, i ulewny deszcz, i trochę z komunikacją miałem problem. No, ale szczęśliwie się to tak skończyło, że dojechałem pod dom, gdzie kręcono Egzorcystę.
Ileż razy na różnego rodzaju obrazach, plakatach widziałem ten kadr, kiedy stary ksiądz w tej roli Max von Sydow wysiada z taksówki.
Nie mam wątpliwości, że sceny z domu były kręcone w studiu filmowym. Natomiast jako eksterior tego domu posłużył właśnie ten, który mam za plecami. I powiem Państwu, że no, wielokrotnie oglądałem na różnych vlogach i tak się zastanawiałem właśnie, jak będzie, kiedy tutaj dotrę, czy będę miał kłopot ze znalezieniem tych miejsc, ale nie. Miejsce do filmu Egzorcysta są bardzo do siebie zbliżone.
I wejście do samego domu. Bałem się, że pewnie będzie jakaś wysoka brama i mur i nie będę mógł tego ująć, ale tak się szczęśliwie złożyło, że drzwi były otwarte, znaczy, że brama była otwarta i drzwi też. <laughs> I mogłem sobie na spokoju właśnie zrobić zdjęcia wejścia do domu.
W filmie również widzimy ulicę przylegającą tutaj do tej, tak jak idąc właśnie wzdłuż tych budynków, wychodzi się prosto na filmowy dom.
Zawsze się zastanawiam, jak się mieszka w takich domach filmowych. Na pewno uciążliwością są natarczywi poszukiwacze lokacji filmowych, tacy ludzie jak ja. Ale jak to jest mieszkać w takim domu? No nie mam okazji, żeby kogoś zapytać.
I ten dom, tam się dużo właśnie na tym pięterku działo. Czy tam coś jeszcze aby pozostało?
I chciałbym tu nadmienić, że moja lista była nieco bardziej obszerna, szersza, ale musiałem ze względu na to, że goni mnie czas i mam pociąg do Filadelfii, no z czegoś zrezygnować. Ale już jak jesteśmy koło tego domu, to zaraz zejdźmy tymi sławnymi schodami. Zresztą na mapie Google, jeżeli weźmiecie Państwo schody egzorcysty, czy ten Exorcist Steps, to nie ma problemu, to od razu Wam pokazuję, gdzie należy się kierować i gdzie znajdziecie Państwo te sławne filmowe schody.
Często w filmach bywa tak, że jakieś miejsce w filmie jest zaraz obok innego, a tak kręci się na przykład w innym mieście <laughs> albo w innym państwie. A tutaj, jak widzicie Państwo, ten dom stoi dokładnie obok tych schodów, także tu nic nie jest skłamane. No, ciężko by było wypaść z tego okna i spaść tam na dół i sobie złamać kark. No ale no nie jest to oddalone kilometry od siebie, tylko dosłownie o kilkanaście metrów. Proszę, mamy tutaj właśnie sławne schody egzorcysty.
Ja po tych schodach zszedłem, ale inni nie mieli takiego szczęścia i spadali tutaj i skręcali kark. No powiem szczerze, że ten film naprawdę mroził krew w żyłach.
Na ten wstrząsający efekt składała się na pewno charakteryzacja, której została poddana właśnie nasza małoletnia aktorka. I no, wiele, wiele zabiegów uczyniło ją naprawdę straszną w tej roli. Zresztą zdobyła Złoty Glob i była nominowana do Oscara za tą właśnie rolę.
To był film, który naprawdę budził przerażenie i do tej pory ogląda go się na pewno z dreszczykiem. Tutaj jest taka tablica, która upamiętnia to miejsce, że te ikoniczne kadry filmowe miały swoje miejsce właśnie tutaj.
Jak się czuję? Długo czekałem na ten moment w swoim życiu, a teraz brakuje mi po prostu zwyczajnie słów, żeby Państwu powiedzieć, co czuję. Mam nadzieję, że mój wyraz twarzy wszystko wyjaśnia. Jestem szczęśliwy.